Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie w Maxa Payne'a. Witam już w 10. odcinku i tak jak jeden z was mi napisał, jest to nawet jeszcze nie połowa, także idziemy sobie dalej. W ostatnim odcinku tutaj nawiązaliśmy pełną współpracę z Władimirem, który dał nam pewne zlecenie, a w zamian za to mogliśmy sobie nazbierać troszkę broni. I teraz udajemy się do knajpki Punchinello, gdzie tutaj generalnie już chyba była na nas zrobiona zasadzka, tak mi się wydaje. Albo przynajmniej się nas spodziewali. Nie wiem, czy tutaj w sumie jacyś przeciwnicy będą, skoro to się wszystko wali, ale znając życie, to tak. Musimy jak najszybciej tutaj przejście sobie utorować. Aha, na pewno nie tędy. O kurde, to się wszystko poli. <laughs> Dobra, lecę jak najszybciej. Mam nadzieję, że gdzieś tu mnie coś nie podpali. Tup, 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 tup. Co ja w ogóle mam w ręku? Aha, Colt Commando, czyli generalnie dosyć dobra broń. Aha. Pospieszyłem się troszeczkę. Muszę częściej robić sejwiki, na to wychodzi. Bo nie jestem do końca właśnie pewien, w którą stronę biec, więc żeby potem nie przeciągać bez sensu. Tutaj sobie zrobię save'a. No generalnie, tak jak już mówiłem, prawdopodobnie jesteśmy gdzieś w połowie gry, albo nawet i przed połową, więc... Oho. Teraz zrobię save'a. Więc myślę, że tak z 20 odcinków łącznie będzie. Tam już chyba wrócić nie mogę, więc chyba muszę po tych skakać. O właśnie. O kurde. O, znowu był ten motyw z czymś lecącym w moją stronę. No dobra. O, jednak są matrixy jakieś tutaj. Żywe.
Punchinello czuł palącą potrzebę wykończenia mnie. Zresztą z wzajemnością próbował ugasić mój ogień benzyną.
<laughs> Próbował ugasić ogień benzyną. No ale... O, szczurek. O nie. Tego mi nie wybaczą obrońcy zwierząt.
Dobra. <laughs> W ogóle Maxiu w powietrzu był przez chwilę. O właśnie. Ten Colt Commando jest dosyć fajną bronią, więc tutaj już mam nadzieję, że
Gangsterzy pilnowali prawdziwego skarbu, wyjścia z tego piekła.
O. Mam nadzieję, że już jak najczęściej będziemy mogli z tego korzystać, z tej broni. Oj. No chyba nie żyje, no na pewno.
Gangsterzy pilnowali prawdziwego skarbu, wyjścia z tego piekła.
Jakbym tam spróbował granat wrzucić. To chyba niewiele dało. Dobra, wezmę dwa ingramy i zobaczymy. Teraz ja mam przewagę, bo już wiem, skąd oni idą. Co jest? Dobra. Żyję, wpadłem do ścieków. Szału nie ma tak naprawdę. Życia za wiele nie mam. Ale idziemy sobie. O, <laughs> witam pana. Ups, ups, ups. Z czego oni strzelają w ogóle? Jakieś obrzyny, śrutówki. Chyba te komando sobie zostawię na lepsze, na gorszych przeciwników, na lepsze czasy. Nie wygląda to za ciekawie. Myślałem, że Maksiu kuleje, ale chyba kulał, tylko właśnie to jest to, co kiedyś tam wspominałem w jakimś odcinku, że jemu się kawałek zdrowia regeneruje. Tak teraz to znowu zauważyłem, czyli dobrze zauważyłem i całkiem śmiesznie, że dopiero gdzieś...
Władimir zauważył moje sygnały dymne. Mercedes czekał gotowy do jazdy. Syreny były coraz bliżej.
Wsiadasz? Podrzucimy cię do willi Punchinello.
Może być.
Gdy już skończysz, daj znać. Przyda mi się taki fachowiec.
Będę o tym pamiętał. Noc była mroźna. Światła w ogrodzie migotały nerwowo, rozświetlając na chwilę płatki śniegu spadające z nieba. Słyszałem różne opowieści. Trójcę stanowiło trzech psycholi, którzy powiesiliby głowy swoich ofiar na bramie posiadłości, gdyby tylko kapo im na to pozwolił. Punchinello chciał mnie dostać, a dostanie ode mnie. Mój podstęp polegał na tym, że nie było żadnego podstępu, chociaż w filmach wygląda to inaczej. Żadnych zasad, żadnej mantry, żadnego planu działania. Nie liczył się spryt czy umiejętności. Chodziło o chaos i łut szczęścia, a jeśli komuś wydawało się inaczej, to był głupcem.
Chodziło o przetrwanie za wszelką cenę, tak długo, jak to tylko było możliwe. Ktoś uprzejmy pozostawił otwarte tylne drzwi i załatwił wartowników.
<laughs>
Coś mi mówiło, że to Mona. Wiedziałem, że aby dostać Punchinello, musiałem pozbyć się trójcy. Widziałem listę ich grzechów. Miała grubość książki telefonicznej. Nikt nie ujdzie stąd z życiem. Za mną wtargnęło do środka paraliżujące zimno nocy. W pokojach na górze trójca tańczyła w rytm swoich morderczych serc i z krwią ofiar na ustach. Vince Magnano, Piłat Providence alias Wielki Brat oraz Joe Ponurak Salem. Pistolet w mojej dłoni był jak bryła lodu. Mroził skórę i kości.
Wszystko fajnie i poważnie, gdyby nie te twarze śmieszne. No dobra, chyba lecimy z tematem. Co prawda zmieniliśmy lokację, no ale po 5-6 minutach nie będę zmieniał odcinka.
Ten zbir awansował pośmiertnie na posłańca.
O!
Komuś nie odpowiadała gościnność pana domu. Komuś, kto lubił odrobinę dramatyzmu, zdołał wydostać się z celi i poradzić sobie z wartownikami. Znów stawiałem na Monę. Miałem tylko nadzieję, że była na tyle dobra, aby wiedzieć, kiedy się wycofać z gry i że zrobiła to, zanim wpadła na trójcę.
Czyli tutaj pewnie spotkamy gdzieś Monę. A wracając jeszcze tam do wątku, mówiłem, że tak mi się wydawało właśnie wtedy, że ta wysokość głowy tego Maxa Payne'a właśnie może się sama zregenerować i teraz już jestem pewien, tylko najśmieszniejsze jest to, że ja to odkryłem po 20 latach dopiero.
Max Payne!
O, bo on teraz tak kuleje śmiesznie. O, i mu się ładnie regeneruje. Pyk, pyk, pyk i już jest fajnie. Pyk, pyk, pyk. A wezmę mu tam, wrzucę granat, zobaczymy, co się wydarzy. O ile w ogóle go to sięgło. No nie, bo tam daleko poszedł. Aha. Super. To zrobimy to waszą metodą. O nie, chciałem fikołka zrobić. A ci jak się tu sprytnie wymienili miejscami. <laughs> To było fajne. Jeden w prawo, drugi z prawej, czy tam odwrotnie.
To Payne! Zawołajcie chłopaków z góry.
Nikt się stąd nie rusza.
Wow!
Tego Johnny'ego Bez darmo nagrody za jego głowę.
Aha.
Tego się nie spodziewałem. Tu ktoś wyznaczył nagrodę za jego głowę, czyli za moją.
Ty!
Ja bym jednak poprosił o jakieś painkillery, bo tak ciężko się chodzi z taką ilością życia. <laughs> Dzień dobry.
No i to tak będzie teraz granie. Najpierw się Matrixa pozbędę. Albo i się nie pozbędę Matrixa, dobra. To spróbujmy to zrobić staropolską metodą. Dobra, mam nadzieję, że tamten Matrix umarł, bo jemu tam... Myślałem, że Matrix wyparował, a Matrix po prostu sobie gdzieś poszedł. O, teraz poszło to lepiej. Tu w ogóle mamy jakieś winogronka, jesteśmy w winnicy. Poproszę o apteczkę jakąkolwiek, bo będzie ciężko. A, piłat tu jest.
Wkrótce natknąłem się na trójcę.
Dobra, to w takim razie quick save.
Ponoć Liza Punchinello bawiła się w czary. Karty tarota leżące na stole pasowały do tego obrazka. Nie był to mój ulubiony rodzaj kart, ale chętnie spojrzałem, co ułożyła pani Punchinello. Pierwszą kartą była wieża. Może chodziło o tę willę. Dalej poszło łatwo. Diabeł to pan domu, natomiast śmierć to ja, idący po niego.
<laughs> Sprytnie, ale ta wieża to chyba będzie ta wieża z pierwszej cutscenki, jak się w grę włączało, coś tak mi się wydaje, że może być takie nawiązanie. Zrobię to tak. Zobaczymy, co wyjdzie z tego. Czy ten granat doleci? Doleciał. Pięknie, dobra. Tylko nie mam za dużo życia, ale będziemy się najwyżej tak bawić trochę. Niech mi się Maxiu lekko zregeneruje, chociaż to i tak w sumie nic chyba nie da. A, super się rzuciłem. Oj, tak to się skończy. Ej, ej, ej. Zdążyłem rzucić granat. O, to... Nie podoba mi się to. Ja jestem... O Jezu, jestem generalnie w ciężkim szoku, bo my gramy przecież na normalnym poziomie trudności. A naprawdę to życie bardzo szybko znika.
Dobra, Maxiu, regeneruj się. Spróbuję tym Colt Commando. Jest bez sensu, bo tutaj nie ma żadnej możliwości. Jak się rzucę, to i tak zginę. Oni mają tam tego życia nie wiadomo ile. No ale dobra, kolejny leży. Ja nie wiem, czy to była cała trójca, czy to był tylko jeden z tych gości, się okaże. Ale chyba cała.
Jeden załatwiony.
A.
Zostało jeszcze dwóch.
Jeden załatwiony, zostało jeszcze dwóch, czyli to był tylko jeden hipcio. Aj, szkoda, bo nie zrobiłem quick save'a.
Jeden załatwiony.
Teraz sobie zrobię quick save'a.
Zostało jeszcze dwóch.
Hop.
Ej, ty.
<laughs> Ej, tamten gościu jeden fajnie sobie poleciał.
Zostało jeszcze dwóch.
Dobra, quick save. I tak będziemy działać. Podejrzewam, że to się nie fajnie ogląda, jak tak ginę często, ale no nie jestem w stanie tego ogarnąć. Ja nie pamiętam, żeby ta gra aż taka trudna była. Mówię, też na hardzie przechodziłem. Nie pamiętam tylko, czy całą przeszedłem, ale chyba nie przeszedłem całej. Ale ja jej takiej nie zapamiętałem hardkorowo trudnej. Tu było zamknięte? Tak. Teraz tutaj znowu mamy otwarty teren, to ja już się boję aż wychodzić. No właśnie. Dobra. Schowam się. Bierzemy ingramki. Gościu za kwiatkiem stał schowany, no nie wierzę. W ogóle go nie widziałem. Taki cwaniaczek. Dobra. Można zagrać na fortepianie. A. <laughs> Okej. Można zagrać na fortepianie. Dobra, jeden chyba nie żyje. Drugi miał zeza i mnie nie trafił, czyli jest dobrze. A trzeciego nie ma. <laughs> Ale są za to painkillery, także no teraz trochę przesuniemy akcję do przodu.
<laughs> Czy wy to słyszeliście? Jaka... Aha. Jaka salwa śmiechu. Niech on sobie najpierw wystrzela ten magazynek. No. Co jest? On przeładowuje tak szybko? To ja biorę deserta.
Lepiej ci się zginąć.
Jak znowu wybuchnę od tych drzwi. Aha, bo tutaj granat poleciał. O Jezu, i znowu bez życia. Nawet nie wiadomo, kto to rzucił. Dobra, pytanie. Prawo, lewo. Idziemy w prawo. <laughs> Zobaczymy, co się wydarzy. To jest drugi z trójcy, ale jest też Matrix i jeszcze kilku innych Maxów Payne'ów. Sprawdźmy, co tam się wydarzyło. Jeden nie żyje, ale reszta żyje. No, przez drzwi? Na serio? No nie, tak się tego nie da zrobić. No żeby mi się udało jeszcze drugi raz tam skoczyć. <laughs> Jednak działa ta metoda po waszemu, że tak powiem. Tylko nie umiem strzelać w międzyczasie, bo jak się tylko zatrzymam, to automatycznie nie żyję, ale tak skakać to można. No nie wiem, jak to zrobić. No, teraz to... Już mi się granaty nawet skończyły. Kurde, jak ja mam w to zrobić? Już przestaje mi się podobać ta gra. Jest niemożliwe, żeby to takie trudne było. O, zabiłem tego jednego Matrixa. Teraz już se poradzę. No.
Dwóch z głowy. Został tylko jeden.
Okej, został jeden pajac z tej trójcy słynnej.
Naprawdę nie sądziłem, że tak się będziemy męczyć z tą grą. Ona na normalu powinna być troszeczkę prostsza, ale <laughs> zaraz się okaże, że to ja jestem taki słaby.
Nie powstrzymamy go.
To go powstrzyma. Powstrzyma zresztą wszystko, kryj się.
Oho. Fajnie, że zdążyłem usłyszeć.
Max Payne!
Oni muszą wysadzić te drzwi.
Nie powstrzymamy go.
To go powstrzyma. Powstrzyma zresztą wszystko, kryj się.
No, który mądry. No i pięknie. Ze mną myśleli, że sobie poradzą. Nie ma takich. Nie ma takiego bicia. No i nara. O, jeszcze sam szef. Fajnie, że oni jak przeładowują, to mogą też strzelać, ale dobra. Już nie będę się kłócił. Specjalnie czekałem, żeby zaczął przeładowywać. <laughs> Obraz aż spadł z wrażenia. A to nie był kolejny z trójcy, bo nic nie powiedział Maksiu. Myślałem, że to był jeden z tych tam piekielnych ogarów. Jest tu też tu Matrix. Na serio. Na serio całe życie mi zabrało. No. Teraz ja byłem lepszy. Na kafelkach jak ładnie widać te dziury. Kule po dziurach.
Nie mogłem jej już pomóc.
O! Słyszę helikopter.
Jesteś prawdziwym aniołem, Max.
Nie wiedziałem, czy to Mona, czy jej siostra. Ciało było w kiepskim stanie. Sukinsyn tym razem naprawdę się postarał. Ten widok przypominał mi ciało innej kobiety, leżące na innym łóżku. Przypomniał mi przewróconą kołyskę.
No i dobra, teraz musimy tylko jakoś stąd uciec. Aha, jeszcze ten trzeci frajer chyba, tak? O, telefon dzwoni. Może picka?
Max Payne.
Słucham?
Alfred Woden. Masz towarzystwo. Uzbrojony śmigłowiec właśnie wylądował. Musisz się pośpieszyć.
Im więcej, tym weselej.
<laughs> Czyżby ktoś nam chciał pomóc? A ten co taki pancerny? To chyba jest ten trzeci boss.
Dobra, ja sobie na spokojnie tutaj zapiszę najpierw. Fajny obraz. Uuu. Uuu. No wiedziałem, że to się tak skończy. Ej, ja mam jakiś granatnik. Uhu! <laughs> Tak się można bawić. No na serio. Nie wiem, kiedy ja podniosłem ten granatnik, ale fajnie, że go mam.
Trójca Punchinello przestała być problemem.
Okej, czyli przestała istnieć trójca. Teraz tylko trzeba stąd uciec.
Pod moimi drzwiami. Szybciej! Idzie po mnie. Pośpieszcie się. Proszę.
Słyszałem, jak Punchinello błaga o pomoc przez telefon. Mogłeś się pożegnać z kolegami. To była łatwizna. Gdy wszedłem do pokoju, prawie zemdlał ze strachu.
Poczekaj. Robiłem tylko to, co mi kazali. Nie mogłem odmówić. Ona jest kimś ważnym? Może z rządu. Sam nie wiem.
Chciał dokupić garść piasku do klepsydry, która odmierzała jego czas. Ale ja nie sprzedawałem piasku.
<laughs> Bardzo fajny tekst.
Nie! Nic mu nie powiedziałem!
Kurde, nie zdążyłem nawet ręki na klawiaturze położyć. Dobra, skipujemy to.
Nie! Nic mu nie powiedziałem!
Dobrze, że to Colt Commando akurat miałem w ręku. Oj. Punchinello się wysypał. O, ale tutaj już widzę, że ci ludziki mają Colt Commando, więc fajnie. Będzie można powoli zbierać amunicję do tego. Tylko pytanie, ilu ich tutaj będzie teraz? O kurde.
Rzuć broń!
<laughs>
Ruszaj się!
Gra skończona, Payne.
No to się skończyła zabawa.
Wiedziałem, kiedy wróg ma przewagę. Pora zmienić strategię. Tajemnicza wiedźma przypominała barakudę, wysłannika piekieł na wysokich obcasach, z karabinem w rękach i armią garniturowców za plecami.
Jak miło. Dwie pieczenie na jednym ogniu.
<laughs>
Wiedziałem, że prędzej czy później na siebie wpadniemy.
Panie Payne, nadszedł czas, aby poznał pan działanie mojego specyfiku. Bądź grzeczny.
Szczęście okazało się dziwką, a ja klientem bez portfela.
No to zaczynamy rozdział trzeci.
Skończyliśmy, panowie. Zabierzcie mnie do Cold Steel.
Wstrzyknęła mi śmiertelną dawkę walkirii. Czułem, jak zielony ogień pożera mój mózg. Zamienili się w parę. Załatwili mnie. Nie miałem szans. Wiedźma równie dobrze mogła przystawić mi gnata do głowy i nacisnąć spust. Otoczyły mnie cienie i obite twarze żądne zemsty. Znali moje słabości i chcieli mnie dostać. Podłoga zamieniła się w zielony wir. Spadłem.
Ciało upadłych aniołów.
Oho. Okej, to już będzie w kolejnym odcinku. W takim razie będzie tak zwana druga schiza. Teraz sobie zapisuję tutaj. I dziękuję już Wam za obejrzenie tego odcinka i widzimy się jak zawsze w kolejnym. Cześć.